Wybieramy. Budowa zachodniej pierzei Starego Rynku. Bydgoszcz informuje.
Zapraszam wszystkich Państwa do głosowania na projekt budowy zachodniej pierzei. To jest projekt, który umożliwia pokazanie podziemi, rozbudowę zieleni, stworzenie ogrodu zimowego, nowych wież widokowych, najnowszych technologii, a także wiele, wiele innych. Ten potencjał czeka na uruchomienie. Zapraszam do głosowania.
Zabudowania z charakterystycznym pojezuickim kościołem z dwiema wieżami zostały rozebrane w czasie okupacji niemieckiej w 1940 roku. Kolejne pomysły budowy nie zostały zrealizowane. W ostatnich latach dyskutowano m.in. o pomyśle odtworzenia historycznej fasady oraz stworzenia ogrodów zimowych. Umieszczenie zachodniej pierzei na liście priorytetów nie rozstrzyga, czy będzie to zabudowa historyczna czy nowoczesna. Będzie to przedmiotem kolejnych konsultacji z mieszkańcami. W ramach wskazywania kolejności realizacji miejskich inwestycji każdy mieszkaniec ma 3 głosy. Głosowanie trwa do 21 maja na stronie www.bydgoszcz.pl/wybieramy.